No i zaczęła się podróż w najdalszy kąt Polski. Oczywiście cały czas było fajne słońce, pogoda, a dzisiaj od rana deszcz. I to taki solidny, no a padać ma przez najbliższe dwa trzy dni. Cała trasa jest zaplanowana generalnie po drogach asfaltowych, dobrych drogach utwardzonych przez miasteczka i wsie, ale od czasu do czasu też trafi się kawałek o takiej urokliwej drogi leśnej. W tej chwili jestem w lasach kobiórskich, w których dość często spędzamy czas. Sporo tutaj jeździmy. Myślałem, że deszcz będzie bardziej przeszkadzał, ale okazało się, że nie jest tak tragicznie. Dobra, te szutrowe drogi lasów kobiórskich <clears throat> będą bardzo dobrym testem mocowania moich sakw, mocowania przedniego bagażnika, ponieważ nie mam otworów montażowych w widelcu, musiałem mocować tylko na obejmy. No i zobaczymy, czy to się nie będzie ślizgało, czy nie będzie zjeżdżało w dół. Na wszelki wypadek komplet kluczy zabranych, także jak będzie źle, to będę w trasie naprawiał, kombinował, a w najgorszym razie duże, grube trytytki też się, też się to naprawi. No, pierwsze dwadzieścia kilometrów trasy zrobione. Zostało jeszcze jakieś dziewięćset osiemdziesiąt, dziewięćset dziewięćdziesiąt. Ale jestem już w Kobiórze i dojeżdżam do chyba ulubionego przez wszystkich rowerzystów mostka poprowadzonego wzdłuż rzeczki, czy tam wzdłuż potoku.
Skręć w lewo. Następnie skręć w lewo.
Kapitalny pomysł i bardzo duże ułatwienie.
Teraz skręć w lewo.
Myślę, że to jest taki symbol ro- rowerowego Kobióra.
Teraz skręć ostro, teraz skręć ostro w lewo, teraz skręć w lewo. Za dwieście metrów.
No, droga prowadząca przez las już za Kobiórem. Przy krótkich wycieczkach jest taka dość monotonna, jednolita, no, jednostajna. O. W zasadzie nic się na niej nie dzieje. Natomiast mając w perspektywie jeszcze co najmniej dwa tygodnie kręcenia pedałami na rowerze, nie ukrywam, że jest to miła cecha tej drogi. W zasadzie bez żadnego większego wysiłku można sobie kręcić i tam te dziewiętnaście dwadzieścia kilometrów na liczniku na godzinę zawsze jest. Przy czym tutaj momencik, bo jest no niestety jakieś ruchliwe skrzyżowanie. No, kontynuując, zawsze te paręnaście, siedemnaście, osiemnaście kilometrów na godzinę się wykręca bez większego wysiłku. Yy, no pamiętając, że jadę nie na gravelu, tylko na M T B. No i dociążonym jakimiś trzydziestoma pięcioma, czterdziestoma kilogramami bagażu, znaczy wyposażenia biwakowego, zapasów wody, jedzenia, gazów w tych kartuszach, no wszystkiego tego, co potrzeba, na, co potrzeba mi na y, dwa tygodnie bytowania w terenie. Oczywiście planuję co trzy cztery dni zahaczyć o jakąś agroturystykę, no, porządnie się wymyć, naładować powerbanki, naładować akumulatory w całej elektronice, zregenerować się, no i jechać dalej. No i zaczynają się odcinki puszczone wałem wiślanym. Zaraz po wyjeździe z Bierunia, po przedarciu się pod jakimiś tam wiaduktami kolejowymi, wskakujemy na koronę wałów i mam nadzieję, że już tak dojadę prawie do Krakowa. No, z niewielkim zjazdem do lasu, w którym będę robił sobie nocleg.
Oj, zaczyna się rowerowa autostrada. Może nie do samego Krakowa, ale ładne parędziesiąt kilometrów. Do Krakowa mam sześćdziesiąt kilometrów. Zrobiłem w tej chwili yy, od rana pięćdziesiąt. Znaczy nie sądzę, chyba nie będzie mi się chciało jechać do samego Krakowa, żeby tak pierwszego dnia nie przeciążyć może kolan. Jest kawałek lasu wyznaczonego do biwakowania przez Lasy Państwowe, jakieś dwadzieścia kilometrów przed Krakowem. I myślę, że to będzie najlepsze rozwiązanie. Tam się rozłożyć biwakiem, a jutro poświęcić cały dzień tak na przejazd przez Kraków yy, i gdzieś tam za Niepołomicami znowu znaleźć miejsce i, i tak lajtowo sobie odpocząć.
Za dwieście metrów osiągniesz na wybranym miejscu.
Cześć. No i zbliżamy się do przeprawy promowej na Wiśle.
Skręć lekko w prawo.
Mam nadzieję, że uda się przeprawić, że prom przepłynie. Jak to określono, pływa według potrzeb.
Teraz skręć lekko w prawo.
Dobry.
To teraz jeśli ja cię zostawię tutaj, to siadasz na drugą wóz i poproś bardzo proszę. A my jedziemy do...
Najtrudniejszy element w lasach, gdzie nie ma sosny, to jest znalezienie sobie w miarę czystego miejsca na nocleg. Wszystko zarośnięte, ale coś da radę wykombinować. O. Myślę, że tu będzie, tu między drzewami będzie chałupka.